Pszenica po kukurydzy. Zielenizna. Ma być tu rzepak. A tu do żniw jeszcze. Daleko. Deka X-Time. Wszystko wskazuje na to, że tegoroczna ochrona, miejmy nadzieję, była trafiona. Jak na razie zielono. Zdrowo, jeszcze rzepak ma zielone liście. Niektóre, także jeszcze daleko do żniw. Tu wygląda na uszkodzenie po szkodnikach. Rzepak wygięty w eskę. Ale mimo wszystko badylki zielone. Łan też równy. Nie widać, te słonko świeci. Że wygląda dobrze. Groch zaczyna się robić jasny, ale jeszcze bardzo dużo zielonego. No i w dołkach, których teraz nie widać, też jeszcze jest mocno zielony. A tu na górkach, gdzie ciut gorzej, gdzieś słabiej, o już, o, ma się ku dojrzewaniu bardzo mocno. DKC 3595. O, tu co? Nie zasiane. O, ale wieje strasznie mocno. O, po zabiegu herbicydowym czysto. Tutaj majster. Kukurydza wygląda dobrze. Ładna, wybarwiona. Tutaj już przeszło 2 metry wysokości. No, dobrze to wygląda. Po prostu uważam, że wygląda dobrze. Ale wiatrzysko jest niemiłosierne. Ale mamy też takie pszenice w okolicy. Kuźwa, jęczmień to będzie do koszenia zaraz. Ja pierdziolę. Jęczmień praktycznie do koszenia. Kłosy w dół. A pszenica? Wa zielona. Ja pierdoczę.